Witam wszystkich serdecznie. Chciałem Wam przedstawić osobę świętego Symeona, nowego teologa, którego nauki w bardzo istotny sposób miały wpływ na moje życie. Opowiada on o relacji pomiędzy Bogiem a człowiekiem, jak i również relacji osobistej z Panem Jezusem Chrystusem. W tym materiale znajdziesz prawdziwą historię opowiedzianą przez świętego Symeona, nowego teologa, o zwykłym człowieku o imieniu Jerzy, który żyjąc pośrodku świata dostąpił ujrzenia światła Bożego, które całkowicie przemieniło jego życie. Mam nadzieję, że ta historia Jerzego stanie się również Twoją historią, ponieważ każdy z nas jest wezwany do tej świętości.
Symeon, Nowy Teolog.
Był jednym z największych bizantyjskich autorów mistycznych, któremu potomni nadali tytuł Nowy Teolog. Pochodził z Paflagonii w Azji Mniejszej. Po studiach w Konstantynopolu pozostał w stolicy i pracował jako zarządca domu jednego z patrycjuszy. Korzystał z porad swego duchowego ojca, mnicha Symeona ze sławnego klasztoru Studytów. Wówczas miał też wizję światłości, którą opisał w przytoczonej poniżej katechezie o wierze. Później, gdy miał około 27 lat, wstąpił do klasztoru Studytów w Konstantynopolu, by następnie za radą swego duchowego ojca przenieść się do małej wspólnoty świętego Mamasa. Jego pisma obejmują katechezy skierowane do mnichów, rozdziały praktyczne i teologiczne i hymny. Autorzy Filokalii przypisują mu także traktat pod tytułem Metoda świętej modlitwy i uwagi, który jednak pochodzi z późniejszego okresu. Nowy teolog wiele pisał o roli wiary. Według niego jest ona doświadczeniem żywego Boga i znaczy więcej niż praktykowanie radykalnej ascezy czy samo odejście od świata. Autor ten dobitnie podkreślał, iż więź ze Stwórcą, sięgającą nawet stanów mistycznych, właśnie dzięki wierze, dostępna jest także temu, kto żyje pośród spraw tego świata i oddaje się codziennym zajęciom. Jako jeden z niewielu mistyków bizantyjskich opisywał swe wewnętrzne doznania. Najbardziej znaczącą jest wspomniana wizja nadprzyrodzonego niebiańskiego światła, którą opisał w katechezie o wierze. Wizja ta nie stanowi celu samego w sobie, ale jest wyrazem osobistego spotkania i zjednoczenia z Chrystusem, objawiającym się w świetle, podobnym do jasności, jaką apostołowie widzieli na obliczu Chrystusa podczas przemienienia na górze Tabor. Doświadczenie to stało się ważnym motywem modlitwy Jezusowej i całej mistyki późnego Bizancjum. Katecheza o wierze wskazuje też, że sam Symeon już we wczesnej młodości modlił się słowami celnika: Panie Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną, albo powtarzał liturgiczne wezwanie Kyrie eleison. Towarzyszyła temu radość, a także pokora i skrucha, wreszcie doświadczenie nadprzyrodzonego światła. Gdy był mnichem i przełożonym klasztoru, polecał tego rodzaju modlitwę swym uczniom. Mimo że w innych swych pismach nie skupiał się na wzywaniu imienia Jezus, odegrał jednak znaczącą rolę w rozwoju hezychazmu i modlitwy serca.
Czy można się zbawić pośród świata?
Widzisz, że zły, który skrycie zasiewa chwasty zniechęcenia, przeszkadza ci wznosić się ku szczytom świętości i podsuwa ci myśli tego rodzaju. Nie możesz osiągnąć zbawienia pośród świata, ani zawsze zachowywać wszystkich przykazań Boga. Wówczas usiądź w odosobnieniu, skup się, zbierz myśli i powiedz swej duszy: czemu smucisz się, duszo moja, i czemu trwożysz się we mnie? Zaufaj Bogu, jeszcze bowiem wzywać Go będziesz. Zbawieniem moim nie są moje dzieła, ale Bóg. Kto zostanie usprawiedliwiony za pomocą uczynków przez wypełnienie prawa? Nikt żyjący nie będzie sprawiedliwy przed Bogiem. Posiadając jednak wiarę, mam nadzieję być zbawionym poprzez łaskę, jakiej udziela Stwórca w swym niewysłowionym miłosierdziu. Idź więc precz, szatanie. Panu Bogu swojemu oddaję hołd i Jemu służę od mojej młodości, temu, który może mnie zbawić jedynie przez swe zmiłowanie. Wielu uważa za błogosławione życie pustelnicze, inni życie we wspólnocie, a więc cenobityczne, inni zaś sprawowanie rządów, wychowywanie, nauczanie, zakładanie kościołów, mówiąc, że to przynosi pożytek duszy i ciału różnych ludzi. Ja natomiast nie przykładam jednego rodzaju życia nad drugi, ani też nie mówię, że jeden jest godny pochwały, drugi zaś wzgardy. Jakiekolwiek więc są czyny i dzieła, błogosławione jest życie, które prowadzi się dla Boga i według Boga. Ludzką egzystencję wypełniają różne rodzaje wiedzy i umiejętności. Każdy zajmuje się określoną dziedziną i spełnia swoją rolę. Ludzie żyją w ten sposób, że służą jedni drugim i pomagają sobie nawzajem, zaspokajając przez to wszelkie potrzeby. Podobnie jest w sprawach ducha. Ktoś praktykuje jeden rodzaj cnoty, drugi zaś inny. Drogi życia bywają różne, wszyscy jednak zmierzają do tego samego celu. Celem tych, którzy żyją i trudzą się dla Boga, jest podobanie się Chrystusowi, naszemu Bogu, pojednanie z Ojcem przez wspólnotę Ducha Świętego, a przez to osiągnięcie zbawienia. Na tym właśnie ono polega, w odniesieniu do każdego człowieka. Jeżeli jednak ten cel nie zostaje osiągnięty, ludzkie wysiłki stają się próżne, wszelkie działanie zaś daremne. Bez pożytku też jest każda droga życia, jeżeli nie prowadzi do zbawienia tych, którzy nią idą.
Zachwyt i wizja światła, katecheza 22 o wierze.
Zawiera pouczenia dla tych, którzy mówią, że pośród życia w świecie niemożliwe jest osiągnięcie doskonałości cnót. Na początku jednak opowiadanie budujące.
Działanie wiary.
Bracia i ojcowie, dobrze jest głosić wszystkim miłosierdzie Boże i ukazywać bliźnim łaskawą miłość i niewysłowioną dobroć Stwórcy. Ja, jak wiecie, nie pościłem, nie spałem na ziemi, ani nie czuwałem, ale uniżyłem się i zgodnie ze słowami Bożego Dawida, Pan mnie wybawił, a krócej mówiąc, tylko uwierzyłem, a Pan mnie przygarnął. Wiele jest trudności, by zachować pokorę, nic jednak nie przeszkadza w odnalezieniu wiary. Jeżeli bowiem pragniemy jej z całej duszy, natychmiast ona się w nas pojawia. Wiara jest darem Pana, ale leży też w naturze człowieka i podlega wolności naszego wyboru. Nawet Scytowie i inni barbarzyńcy wierzą sobie nawzajem. Aby jednak ukazać wewnętrzne działanie wiary na przykładach, posłuchajcie, a na potwierdzenie moich słów opowiem zdarzenie, o którym usłyszałem z wiarygodnych ust.
Jerzy czyta Marka Pustelnika.
Był pewien człowiek imieniem Jerzy, jeszcze całkiem młody, w wieku około 20 lat. Mieszkał w Konstantynopolu, żył zaś w naszych czasach. Miał piękny wygląd, właściwy ubiór, zachowanie i sposób bycia. Nie stawiali mu żadnych zarzutów nawet ci, którzy zwracają uwagę jedynie na wygląd zewnętrzny, a w postępowaniu innych doszukują się przede wszystkim zła. Jerzy poznał pewnego świętego mnicha, który pozostawał w jednym z klasztorów w mieście. Gdy powierzył mu sprawy swej duszy, otrzymał od niego drobną radę, o której miał zawsze pamiętać. Poprosił go również o książkę z opowiadaniami o życiu mnichów i ich ascezie. Starzec podarował mu traktat Marka Eremity o prawie duchowym. Młodzieniec przyjął dzieło, jakby pochodziło od samego Boga. Miał nadzieję, że znajdzie w nim coś bardzo cennego. Przejrzał je więc w całości z wielką uwagą i starannością. Czerpał on pożytek z lektury całego pisma, szczególnie jednak poruszył go trzy rozdziały. Pierwszy wyrażony był w następujących słowach. Jeśli szukasz uzdrowienia, troszcz się o swoje sumienie i czyń to, co ci ono nakaże, a będziesz miał z tego pożytek. Drugi rozdział. Kto żąda działania Ducha Świętego, zanim wypełni przykazania, podobny jest do niewolnika na targu, który w chwili, gdy się go nabywa, domaga się, by spisano poświadczenie zarówno jego kupna, jak i wolności. Trzeci rozdział. Niewidomym, który woła Synu Dawida, zmiłuj się nade mną, jest ten, co modli się w sposób cielesny i nie doszedł jeszcze do poznania duchowego. Gdy jednak ów niewidomy odzyskał wzrok i ujrzał Pana, wówczas oddał mu cześć, wyznając, że jest on nie tylko syn Dawida, ale synem Bożym.
Modlitwa Jerzego w świecie.
Gdy młodzieniec czytał te słowa, zachwycił się nimi i kiedy trwał w tym stanie, uwierzył, że troszcząc się o własne sumienie, znajdzie pożytek. Natomiast poprzez zachowywanie przykazań doświadczy działania Ducha Świętego i dzięki Jego łasce odzyska duchowy wzrok oraz ujrzy Pana. Zraniony miłością do Boga i pragnieniem Go, pełen nadziei, szukał najwyższego piękna nawet wówczas, gdy wydawało mu się ono nieosiągalne. Nic innego jednak nie czynił, zeznawał pod przysięgą, jak jedynie to, że każdego wieczoru wypełniał drobne wskazanie, które otrzymał od świątobliwego starca. Dopiero wówczas udawał się na nocny spoczynek. Jeśli więc jego sumienie wskazywało mu: odmawiaj dalsze wezwania i dodaj do nich inne psalmy, a nadto powtarzaj: Panie, zmiłuj się, jesteś bowiem w stanie to uczynić. Jerzy słuchał tego głosu ochoczo i bez wahania, jakby przemawiał do niego sam Bóg. I zawsze postępował w ten sposób. Od tej pory nigdy nie kładł się spać, jeżeli sumienie wyrzucało mu: dlaczego tego nie zrobiłeś? Szedł więc za swym wewnętrznym głosem, którego każdego dnia żądał, aby uczynił coraz więcej i więcej. Dlatego też w krótkim czasie jego wieczorne oficjum bardzo się wydłużyło. W ciągu dnia zarządzał on domem pewnego patrycjusza i codziennie chodził do pałacu, zajęty sprawami tego świata. Także nikt nawet nie mógł zauważyć jego praktyk. Każdego wieczoru natomiast z jego oczu płynęły łzy skruchy, czynił pokłony ku ziemi, przez cały czas mając obie nogi złączone i nieruchome. W ten sposób zanosił usilne modlitwy do Boga Rodzicy. Wzdychając ze łzami w oczach, jakby Pan był tam obecny ciałem, padał do jego nieskalanych stóp, błagał go, jak ów niewidomy, by się nad nim zmiłował i aby przejrzały oczy jego duszy. Każdego wieczoru ta modlitwa się wydłużała, także trwała na niej aż do północy. Modlił się bez odpoczynku, nieprzerwanie, a jego ciało nie doznawało najmniejszego poruszenia. Nie odwracał się ani nie podnosił oczu, ale stał nieruchomo niczym posąg albo czysty duch.
Przeżycie światłości.
Kiedy pewnego dnia stał i mówił bardziej w myśli niż ustami: Boże, zmiłuj się nade mną grzesznym, nagle z góry obficie zajaśniał Boży blask, który napełnił całe pomieszczenie. Młodzieniec nie zdawał sobie sprawy z tego, co się stało. Nie uświadamiał też sobie, czy był w domu, czy znajdował się na zewnątrz. Dookoła dostrzegał jedynie światłość i nie wiedział, czy stąpał po ziemi, ale nie obawiał się zarazem, że upadnie. Jego myśli nie były bowiem opanowane przez troski tego świata, ani inne sprawy, których doznają ludzie i wszelkie istoty obdarzone ciałem. Znajdował się w niematerialnym świetle i, jak mu się wydawało, sam stał się światłem. Zapomniał o całym świecie. Jego oczy były napełnione łzami, on sam zaś nieopisaną radością i weselem.
Swym umysłem młodzieniec wzniósł się wówczas do nieba i oglądał inną światłość, jaśniejszą od tej, jaka była przy nim. Zjawił mu się wówczas stojący blisko światła wspomniany starzec, który dał mu ową radę i dostarczył książkę. Ja zaś mogłem zdać sobie sprawę, jak wielkiego wsparcia Jerzy doznał za pośrednictwem tego świętego oraz że za zarządzeniem Bożym ukazano mu szczyty cnoty, jakie zdobył jego mistrz. Kiedy skończyło się widzenie i młodzieniec, jak stwierdził, wrócił do siebie, przepełniony była radością i zdumieniem. Płakał z głębi serca, a jego łzom towarzyszyła słodycz. W końcu upadł na swe łoże i w tej samej chwili zapiał kogut, oznajmiając środek nocy. Gdy nieco później w kościołach zadzwoniono na jutrznie, on wstał, aby zgodnie ze zwyczajem śpiewać psalmy. Przez całą noc nawet nie pomyślał o śnie.
Światło owocem wiary.
To wszystko zdarzyło się, o czym wie Bóg, działający według planów, które zna jedynie On sam, mimo że ów młodzieniec nie dokonał niczego innego od tego, co usłyszeliście. Żył zaś w prostocie wiary i z niezachwianą nadzieją. Oby ktoś nie sądził, że uczynił on to niejako na próbę, szukając niezwykłych doznań. Nawet nie pomyślał w ten sposób, ani tak nie mówił. Kto bowiem postępuje jedynie dla zdobycia doświadczeń, ten nie ma wiary. Ów młodzieniec zaś odrzucał wszelką myśl namiętną, szukającą przyjemności. Jak stwierdził pod przysięgą, tak bardzo brał sobie do serca to, co dyktowało mu sumienie, że mógł pozostać nieczuły na wszystkie inne doznania zmysłowe obecnego życia. Nie pragnął nawet częstego spożywania pokarmów czy napojów. Czy widzicie, bracia, do czego zdolna jest potwierdzona czynami wiara w Boga? Czy zrozumieliście, że ani młodość nie zasługuje na wzgardę, ani starość nie przynosi pożytku, jeśli nie posiadała mądrości i bojaźni w Boga? Czy dowiedzieliście się, że życie pośrodku miasta nikomu nie przeszkadza w przestrzeganiu przykazań Bożych, jeśli jesteśmy gorliwi i czuwający, i że wyciszenie, hezychia lub odejście od świata nie przyniosą pożytku, gdy cechuje nas lenistwo i niedbałość? Niewątpliwie wszyscy znamy to, co powiedziano o Dawidzie i zachwycamy się tym. Był jeden Dawid i nie było innego. A oto tu jest mocniejszy niż Dawid. Dawid otrzymał bowiem świadectwo od Boga, namaszczony był jako prorok i król. Stał się uczestnikiem Ducha Świętego i wielokrotnie doświadczył dobroci Pana. Zgrzeszył jednak i został pozbawiony łaski Ducha oraz daru proroctwa, a także wykluczony ze zwykłego obcowania z Bogiem. Cóż zaś dziwnego, że wówczas, pamiętając o utraconej łasce, na nowo szukał tych dobrodziejstw.
Nasz młodzieniec natomiast niczego takiego przedtem nie doznał. W swoim umyśle oddany był wyłącznie sprawom tego świata. Spotykał się jedynie z tym, co przemijające, a jego myśl nie wyobraziła sobie niczego wyższego ponad sprawy ziemskie. A jednak, o jakże tajemnicze są Twe sądy, Panie! Zaledwie usłyszał pouczenie, natychmiast uwierzył tak bardzo, że ukazał dzieła połączone z wiarą. Jego myśl zaś, nabrawszy skrzydeł, wzniosła się do nieba, wzbudzając litość Matki Chrystusa. Przez jej wstawiennictwo Bóg okazał miłosierdzie i udzielił mu łaski Ducha Świętego. Ta zaś dała mu siłę wzniesienia się ku niebu i uczyniła go godnym ujrzenia światła, którego wszyscy pragną, otrzymuje zaś niewielu.
Wspaniałość oświecenia.
Młodzieniec ów przez długie lata nie pościł, nie leżał na ziemi, nie wdziewał włosienicy, nie obcinał włosów, nie uciekał od świata. Niewiele też czuwał, a pod względem duchowym okazał się wyższym od Lota, tak sławionego w Sodomie. Trzeba raczej powiedzieć, że był aniołem w ciele, uchwytnym i nieuchwytnym, widzianym i nieogarnionym, człowiekiem z wyglądu, w rzeczywistości zaś czystym duchem. Wszelkie spojrzenia kierował do wszystkich, sam natomiast oddany był jednemu Bogu, który zna wszystko. Dlatego po zachodzie słońca dostrzegalnego zmysłami następuje owo słodkie światło duchowe, które potwierdza i poświadcza nieskończoną światłość, jaka ma nadejść po nim. I słusznie, miłość tego, czego on poszukiwał, kazała mu bowiem wyjść ze świata i wszystkich jego spraw i doprowadziła do tego, że całkowicie był oddany duchowi i cały stał się światłem. To zaś miało miejsce wówczas, kiedy mieszkał w środku miasta i jako odpowiedzialny za dom sprawował pieczę nad niewolnikami i wolnymi, a wszystkie jego prace i zajęcia dotyczyły życia doczesnego. Wszystko to wystarczy, aby pochwalić naszego młodzieńca i zachęcić was do podobnego pragnienia i naśladowania go. Czy chcecie, bym powiedział wam także o rzeczach jeszcze większych, których być może wasze ucho nie będzie zdolne przyjąć? Cóż jednak znajdzie się jeszcze wspanialszego i bardziej doskonałego? Zapewne nie ma nic większego, jak stwierdził Grzegorz Teolog, początkiem mądrości, rzekł, jest bojaźń Pana. Gdzie bowiem znajduje się bojaźń, tam jest przestrzeganie przykazań. Gdzie jest zaś przestrzeganie przykazań, tam oczyszczenie ciała, które jak chmura zacienia duszę, nie pozwalając jej czysto widzieć promienia boskiego. Gdzie zaś jest czystość, tam oświecenie. Oświecenie natomiast to spełnienie pragnienia tych, którzy spośród wielkich dóbr pragną największego, bądź tego, jak jest ponad wszelką wielkością.
W słowach tych Grzegorz ukazał, że największym celem każdej cnoty jest oświecenie ducha. Kto do niego doszedł, osiągnął cel i kres wszystkiego, co podlega zmysłom. Dotarł również do początku poznania rzeczywistości duchowych.
Nie pozostawać poza królestwem.
Oto, moi bracia, cudowne sprawy Boże. Po to Bóg ukazuje nam swoich świętych, którzy są ukryci, by jedni ludzie współzawodniczyli z nimi, a inni nie mogli się usprawiedliwiać. Także po to zarówno chcący pozostać wśród zamętów tego świata, jak i wiodący życie prawe, zostali zbawieni i byli uznani przez Boga za godnych wielkich dóbr, jedynie ze względu na wiarę w Niego. By też ci, którzy niczego nie osiągnęli z powodu niedbalstwa, nie mieli też nic do powiedzenia w dniu sądu. Prawdomówny, moi bracia, jest ten, który obiecał zbawienie wierzącym w Niego. Zlitujcie się zatem nad sobą i nad nami, którzy was kochamy, płaczemy nad wami i za was wylewamy łzy. Tak bowiem nakazuje czynić nasz miłosierny i litościwy Bóg. Całą swoją duszą wierzcie w Pana, zostawcie ziemię i wszystko, co przemija. Przystąpcie do Boga i przylgnijcie do Niego. Niedługo bowiem niebo i ziemia przeminą. Poza Bogiem nie ma oparcia ani kresu. Nie ma nic, co powstrzymałoby zagładę grzeszników. Stwórca zaś jest nieskończony i nieogarnięty. Powiedz, jeśli możesz, jakie będzie miejsce tych, którzy odłączyli się od Jego królestwa? Ogarnia mnie żal, moje serce spala się i roztapia z waszego powodu. Mamy bowiem Pana, który miłuje ludzi i jest niezmiernie hojny w swych dobrodziejstwach. Jedynie za wiarę w Niego obdarza On łaskami przekraczającymi nasz rozum. Zdolność słuchania i myślenia, a których serce człowieka nie zdoła pojąć. My natomiast, jak nierozumne zwierzęta, wolimy samą ziemię i to, co dzięki wielkiemu miłosierdziu Boga wydaje ona dla nas, by zaspokoić potrzeby ciała. Gdy z umiarem używamy jej dóbr, również nasza dusza bez przeszkód może torować drogę ku temu, co w górze i żywić się pokarmem duchowym, jaki otrzymuje od ducha, według miary swego oczyszczenia i czynionych postępów.
Mało jest prawdziwych chrześcijan.
Oto kim jest człowiek, do czego zostaliśmy stworzeni i do jakiego celu przeznaczeni. Po otrzymaniu kilku drobnych dobrodziejstw tu na ziemi, dzięki naszej wdzięczności i dobrej woli względem Boga, tam w wieczności możemy cieszyć się wszelkimi dobrami. Jesteśmy jednak mało zatroskani o dobra przyszłe, nawet nie żywimy wdzięczności za to, co już mamy. Stajemy się podobni do demonów, a prawdę mówiąc, nawet gorsi od nich. Jeśli zatem otrzymaliśmy więcej dobrodziejstw, zasługujemy na cięższą karę. Znamy przecież Boga, który dla nas stał się podobny do nas we wszystkim, oprócz grzechu. Uczynił to, by wyzwolić nas z zagubienia i zła, ale po co więcej mówić? Wyznajemy to wszystko, prawdę mówiąc, jedynie słowem, uczynkami zaś temu przeczymy.
Czyż nie wzywa się wszędzie Chrystusa, w miastach, w wioskach, w klasztorach i w górach? Zobacz jednak, jeśli chcesz, i zbadaj starannie, czy zachowuje się Jego przykazania. Wśród tysięcy lub dziesiątków tysięcy może znalazłoby się jednego, który byłby prawdziwym chrześcijaninem w czynach i w słowach. Czy nasz Pan i Bóg nie powiedział w świętej Ewangelii: kto we mnie wierzy, będzie dokonywał także tych dzieł, których ja dokonuję? Owszem, i większe od tych uczyni. Któż więc spośród nas ośmieli się powiedzieć: ja czynię dzieła Chrystusa i w sposób właściwy wierzę w Chrystusa? Czyż nie widzicie, bracia, że w dniu sądu możemy znaleźć się jako niewierzący i poniesiemy karę gorszą niż ci, którzy nie znali Pana? Trzeba bowiem albo osądzić nas jako wierzących, albo Chrystusowi wykazać kłamstwo. A to, moi bracia, jest niemożliwe.
Ucieczka od świata.
Nie napisałem tego, aby przeszkodzić w odejściu od ludzi, zachęcić do pozostawania pośród życia w świecie. Wszystkich, którzy przeczytają to opowiadanie, pragnąłem raczej przekonać o tym, że kto chce czynić dobro, otrzymał od Boga taką możliwość, by dokonać tego w każdym miejscu. W pewnym sensie jednak przypadek ten stanowi zachętę do porzucenia świata. Ów człowiek wprawdzie pozostawał w świecie i nigdy nie myślał o ascezie, ubóstwie czy posłuszeństwie. Otrzymał też wiele miłosierdzia, posiadał bowiem głęboką wiarę i wzywał Boga. O ileż jednak większych łask powinni oczekiwać ci, którzy porzucają wszelkie dobra i wszystkich ludzi, a nadto siebie samych wydają na śmierć ze względu na Boga, tak jak On to nakazał. Kto bowiem czyni dobro z niezachwianą wiarą i całkowitym oddaniem i odczuwa płynący z tego pożytek, taki człowiek sam pozna, jak wielką przeszkodą dla tych, którzy wybrali życie według Boga, jest troska o sprawy świata i pozostawanie w nim. To, co powiedzieliśmy o owym młodzieńcu, jest czymś zadziwiającym i niesłychanym. Nie słyszeliśmy, by coś takiego miało miejsce w życiu kogoś innego. Jeśli zaś komuś to się zdarzyło lub może zdarzyć, jeśli szybko nie usunie się ze świata, niech wie, że utraci wielkie dobro. O tym bowiem również dowiedziałem się szczegółowo od tego młodzieńca.
Zabłąkanie Jerzego.
Spotkałem go później 3 lub 4 lata po jego wstąpieniu do zakonu, w 32 roku jego życia. Dobrze bowiem znałem go jako mego przyjaciela i rówieśnika. Powiedział mi wtedy nowe zdarzenie. Po owej zadziwiającej przemianie i nadludzkiej pomocy, jaką otrzymałem, nie minęło wiele dni, mówił, a oto ciągłe pokusy życia zaatakowały mnie, co utrudniało mi moje ukryte praktyki.
Czułem się pozbawiony tego dobra i jednocześnie usilnie pragnąłem, by znaleźć się poza całym światem i poszukiwać w samotności tego, który mi się ukazał. Jestem przekonany, bracie, że zjawił mi się jedynie w tym celu. Chciał mnie niegodnego pociągnąć do siebie i całkowicie oderwać od świata. Ponieważ jednak nie byłem w stanie uczynić tego szybko, coraz bardziej zapominałem o wszystkim, co opowiadałem i znalazłem się w zupełnej ciemności do tego stopnia, że już w ogóle niczego nie pamiętałem. Co więcej, popadłem w grzechy jeszcze liczniejsze od tych, które mi się zdarzyły wcześniej. Znalazłem się w takim stanie, jak gdybym nigdy nie rozważał ani nie słyszał świętych słów Chrystusa. I jakbym nie spotkał owego świętego męża, który wówczas zlitował się nade mną i dał mi małą radę oraz przysłał wspomnianą wcześniej księgę. Uważałem go już za jednego ze zwykłych ludzi i w ogóle nie zwracałem myślami do tego, co dzięki niemu mi się objawiło. To wszystko, mówi, opowiedziałem ci, abyś dokładnie wiedział, do jakiego zatracenia doprowadziła mnie nieszczęśnika niedbałość. Byś też podziwiał niewymowną dobroć, jaką okazał mi Bóg.
Miłosierdzie, powrót i nowe łaski.
Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale w jakiś nieświadomy sposób miłość i ufność względem świętego starca pozostawały w moim nędznym sercu. Dlatego, jak sądzę, po długim czasie Bóg miłujący ludzi dzięki modlitwom starca zlitował się nade mną i za jego pośrednictwem ponownie wyzwolił mnie z wielkiego zagubienia, by uwolnić mnie z grzechów. Chociaż byłem niegodny, nie oderwałem się całkowicie od niego, ale też wyznałem mu to, co się wydarzyło. Kiedy byłem w mieście, często udawałem się do jego skromnej celi, nawet jeśli byłem głuchy na głos sumienia i nie przestrzegałem jego poleceń. Teraz zaś, jak widzisz, miłosierny Pan, nie zważając na wielką liczbę moich grzechów, sprawił, że stałem się mnichem dzięki temu świętemu starcowi. I chociaż byłem niegodny, uczynił mnie godnym, abym mógł z nim ciągle przebywać. Dzięki wielkiemu trudowi i łzom, zupełnemu odosobnieniu i doskonałemu posłuszeństwu, poprzez całkowitą rezygnację z własnej woli i inne ascetyczne ścisłe praktyki i czyny, podążałem w biegu, którego nic nie może zatrzymać ani opóźnić. Zostałem wówczas uznany za godnego, by jeszcze raz ujrzeć w jakiś niewyraźny sposób mały promyk najmilszego boskiego światła. Jednakże widzenie takiego, jakie wtedy ujrzałem, ani razu już nie byłem godny oglądać. Zarówno to, jak i wiele innych rzeczy opowiadał mi ze łzami w oczach. Ja zaś, nieszczęsny, słuchając jego świętych słów, zdawałem sobie sprawę, że był on napełniony łaską Bożą i prawdziwie mądry.
Było tak, nawet jeśli nie władał językiem mądrości świeckiej. Zdobył jednak dogłębną wiedzę poprzez praktyczne poznanie. Prosiłem go więc, by wyjaśnił mi, jaka wiara zdolna jest dokonać takich cudów. Pragnąłem też, by przedstawił mi to pisemnie, w sposób poglądowy. Podjął się opowiedzieć, odmawiając jednak spisania swej opowieści. My zaś, by nie przedłużać tej mowy, przedstawiliśmy to z radością tym, którzy z wiarą przystępują do lektury tekstów pisanych.
Przestroga końcowa.
Dlatego proszę was, bracia w Chrystusie, my także stanowczo trzymajmy się drogi przykazań Bożych, a nasze oblicza nie zapłoną wstydem. Każdemu, kto puka z uporem, otwiera on drzwi swojego królestwa, a proszącemu daje ducha prawego i świętego. Jest też niemożliwe, aby ten, kto poszukuje z całej swojej duszy, nie znalazł i nie napełnił się bogactwem Jego łask. Tak i wy skosztujcie rozkoszy Jego niewypowiedzianych dóbr, jakie przygotował tym, którzy Go miłują. Udziela ich obecnie w sposób częściowy, stosownie do tego, ile kto może pojąć. W przyszłym wieku zaś otrzymamy je w pełni wraz ze wszystkimi, którzy od początku wieku byli świętymi w Chrystusie Jezusie Panu, któremu chwała na wieki wieków. Amen.